Drugi. Ten będzie chyba trochę trudniejszy.
Jak teraz?
W prawo.
Prawo?
Za słupkiem. Tak, tam jedziemy, tak.
Ja pierdolę.
Tam między, przeleciałeś. Dobrze, dobrze. W lewo za słupkami.
Wiem już chyba.
Dobra. Dobrze. Dobrze. W prawo. W lewo. W lewo. W prawo. Dobrze, pamiętaj na te łuki. Spokojnie, spokojnie.
Wyciągam.
Ciągniesz, ciągniesz go. Dobrze. Widzisz? Co jest? W lewo, w lewo.
Nie mam silnika.
O kurczę. Zjedź na bok.
Gdzie tu jest bok?
Tutaj, tu, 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 tu. Bo oni tamtędy jeżdżą.
Gaz spadł.
Kurwa mać. Spadł, tak?
Tak. Może dojedziemy na tym, ale lepiej potem taśmą.
Tylko pytanie, kiedy możemy wjechać. Dawaj za tym Fiatem, jak poleci. Bo i tak nam się już nie liczy pewno ten czas.
No nie, nie, nic.
Będziemy do dyskwalifikacji, ale zanim twoje się tam pojedzie. Dawaj.
Jak? Za nim?
No zanim. Bo i tak go nie dogonimy pewno.